Cześć, witam w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku. Dobra, chyba jest równo kamerka. Dzisiaj mamy 23 września. Tutaj sobie właśnie likwiduję poplon. Agregatem ładnie idzie. I w roli głównej 3P. No. Taka mała informacja. Tak jak wcześniej były vlogi, mówiłem, że witacie w kolejnym vlogu. Także teraz nie będzie vlogów, tylko będą takie odcinki. Po prostu tego nie będę numerował, że to jest vlog. Tylko po prostu właśnie zwyczajnie taki odcinek, nie? Bo to nieraz się zapomni coś tam, nieraz się zapomni ponumerować właśnie tego vloga, później wychodzi tak, później tak. No i to właśnie będzie bez numeracji, takie będą odcinki, nie? No ale dobra. Pod góreczkę to dwójeczko, bo ma ciężko troszeczkę. Powiem wam, że wilgoci jest dość sporo, także to jest duży plus. I trójeczka.
No i dobra, tak i tak będę poprzeczniaki robił, także tak zawsze szybciej się troszeczkę coś tam zrobi. No, także jakoś coś tam sobie 3P radzi, nie jest źle.
Także co? Ja musi będę kończył ten odcinek, ponieważ strasznie mnie boli gardło. Tak to bym wam coś opowiadał, ale no po prostu nie mogę, tak mnie boli gardło. <coughs> Trochę jestem przeziębiony. No ale dobra, mniejsza o to. Także co, no tak to sobie tutaj wygląda. Myślę, że jeszcze z jakieś z pół godziny i to będzie skończone. Co, słoma troszeczkę sobie tutaj przegniła, o, widzicie? No, coś tam, może to tak się przeorze głębiej, troszeczkę głębiej niż zawsze. No. Także co, no tak to sobie tutaj wygląda to pole. Przygotowuję sobie właśnie tutaj pod pszenicę ozimą. No a także co, no troszeczkę coś tam ten może poplon da. Myślę, że taki w sam raz jest pod pszenicę. Tam sobie niech jeszcze rośnie, bo to tam na tamtym drugim kawałku taki tak będzie zimowa orka. Także tak, dobra. Pozdrawiam was i widzimy się w kolejnym właśnie odcinku. Także cześć!